Witajcie bracia, pokój z wami na drugiej części, gdzie w pierwszej części żeśmy zakładali struny do gitary.
No, witam was.
I cóż, strunki mamy założone do gitary i sprawdźmy, jak ona nam chodzi.
O.
No, <laughs> jest nienastrojona, musimy ją nastroić. Otóż, teraz wam pokażę. Są takie sposoby strojenia jak kamerton. Kamerton to już bardziej dla takich osób, które na przykład no najlepiej które po prostu chodzą do szkoły muzycznej, ukończyły szkołę muzyczną, coś takiego, to z kamertona im najlepiej oni to wolą stroić gitarę, ale też korzystają z elektronicznych urządzeń. My będziemy korzystać z elektronicznych urządzeń, tak? Kamertona nie mamy, także polecimy sobie z elektronicznych urządzeń. Pierwszym elektronicznym urządzeniem, no to pierwsze to są takie najbardziej popularne, to jest na gryf. Zakładamy to na gryf. Urządzenie po załączeniu nam, zaraz zobaczymy, czy się załączy, czy będzie widać w ogóle, jak się załączy. Czekajcie, o, jest.
O, jest.
Czy coś widzicie? Chyba nie za bardzo, nie za bardzo.
O, powinni widzieć.
Pierwsze funkcje, jeżeli nam się tutaj on się załączy, to jest B, V, U, czy wiem, że ukulele, C, nie wiadomo, i następna pozycja druga to jest gitara, G, literka G.
Na dole.
I zakładamy ją sobie na gryf w tym miejscu i zaczynamy stroić każdą strunkę po kolei ciągnąć, tak? Ja to używam w momencie, kiedy już muszę leciutko dostroić tą gitarę, tak? A do pierwszego strojenia, zaraz po założeniu strun, czyli pierwsze strojenie, używam telefonu. Na telefonie mam taką dobrą aplikację, z tego względu, że ta aplikacja mi pokazuje, ile jeszcze muszę podciągnąć każdą strunę do góry lub opuścić. W którym miejscu się znajduje się w którym miejscu, a do którego miejsca jeszcze powinienem podciągnąć strunę. Ono ma, na przykład to się nazywa program, słuchajcie, Standard Guitar, Pro Guitar Tuner.
Pro Guitar
Pro Guitar Tuner.
Tuner.
Tak? To się tak nazywa. Jak dotkniecie każdego tutaj ten, to ono wydaje dźwięki, słuchajcie. O, przepraszam. Słyszycie?
Tak. Ona wydaje dźwięki, tak? Że możemy sobie podsłuchać, dokąd mamy jeszcze tą strunkę dociągnąć. Ja ją kładę sobie przy gitarze, na nodze przy gitarze kładę i wiem, gdzie mam dokąd podciągnąć każdą ze strun, tak? Ile, jak, co, ten. I trzeci, to raz, dwa, i trzeci rodzaj jeszcze strojenia tej gitary to jest takie urządzenie. Słuchajcie. Te urządzenie do strojenia gitary, ono ma jeszcze oprócz tego raz, że ma tutaj wbudowany mikrofon i słuchajcie, i w momencie jak go spróbuję włączyć, czy on coś tutaj nam pokaże? O, widzicie? Pokazują się różne tutaj diody, różne czerwona, czyli nie, w którym miejscu to wszystko się znajduje. Jak będzie na zielono świeciło, to jest dobrze zestrojona struna, tak? Podciągnięta. I te urządzenie też można położyć przy gitarze i każdą strunę stroić, ale ja do tego używam takiego urządzenia, to jest pick-up. To jest pick-up, słuchajcie. To jest mikrofon, który się zaczepia do gitary. Zobaczcie. Tu się wpina. Otwór rezonansowy, tak? Patrzcie, tu się wpina. I tu jest pokrętło mikrofonu, włączenie, wyłączenie, a w międzyczasie ściszenie, podgłośnienie, tak? Też ma taką tutaj funkcję. Można to podłączyć pod wzmacniacz, wtedy mamy gitarę, ta końcówka to jest duży jack mono. Duży jack mono. Jeżeli podłączymy to pod wzmacniacz, to mamy gitarę mamy pod wzmacniaczem i wtedy sobie fajnie możemy sobie pograć przy wzmocnieniu, tak? Ale ja tą końcówką włączam ją do tego stroika. Słuchajcie, tu jest input, tu jest wejście, widzicie? I tu z tej strony jest takie gniazdo. Włączam tutaj. Widzicie? Ja tutaj postaram się to położyć. O. I teraz każde szarpnięcie struną on pokazuje. I również można je używać żeby podstroić gitarę, żeby ten, tak? Do całkowitego podstrojenia tej gitary. I ono pokazuje dokąd, ile jeszcze mamy podciągnąć, gdzie, jak, co i w ogóle, tak? Tylko że w pierwszym momencie, w pierwszym takim tym używam do strojenia telefonu. Może spróbujemy, zobaczymy, jak to nam tutaj to pokaże. Czy się nam uda. Bo kamerę na razie mamy przy laptopie. Nie mamy jeszcze takiej kamery, gdzie byśmy mogli No dobra. Mam nadzieję, że coś widać. Oczywiście najlepiej, żeby się w tym momencie nie odzywać i wtedy ja już wiem. Jest D i ona pokazuje D, G i pokazuje strzałkami w górę. Delikatnie też trzeba to ciągnąć, żeby czasem struny nie urwać, tak? Kamil, nie nachylaj się tak, bo jak ona wystrzeli, to od razu ona poleci tu w tą stronę. I może ci krzywdę ci zrobić.
Dobra, dobra, dobra.
I tutaj jeszcze pokazuję, że mamy jeszcze podciągnąć. Jesteśmy na B, A fis, trójka. Jesteśmy na B. Zielony kolor, czyli praktycznie mamy ten dźwięk, który struny E, że na B, ale jeszcze musimy dalej podciągnąć pod E. Mamy C. Aż się boję ją ciągnąć, ale ciągnę ją dalej.
Nie bój się.
Jestem na E, pokazuje mi E i pokazuje w górę, że mam ciągnąć. Więc ciągnę dalej. Jestem na D, pokazuje, że D, a E w górę ciągnąć dalej. Dobra, na razie ją zostawimy. Jesteśmy na D i bierzemy się z tą za B. Podciągamy drugą, żeby w równej kolejności wszystkie podciągać. One i tak, i tak będą nam puszczały. Także przez tydzień czasu będziemy je dosłownie musieli je podciągać.
Mi 2 dni. Mi 2 dni tylko strojenia. Za trzecim razem to już do swojego stanu wróciło wszystko. Jak to powinno grać. Za trzecim strojeniem.
U mnie tak było.
B pokazuje i w górę. Czerwony jeszcze kolor mamy B. I już jesteśmy na B. Już jesteśmy, zbliżamy się do B. I jesteśmy już na B. Zielony kolor B. Dobra, i ciągniemy trzecią G. Podciągamy ją do literki G. Jeszcze potem będziemy musieli wrócić do tej pierwszej E. Żeby ją podciągnąć pod E. Ten program akurat jest dobry, bo on pokazuje, gdzie, w którym momencie jesteśmy i ile nam jeszcze potrzeba do podciągnięcia. O, już jesteśmy już G czerwoną się pali. Już mamy naszą i pokazuje, strzałka idzie w górę i jesteśmy już na G. Dobra, idziemy teraz do dolnej E. Wracamy do naszej dolnej E i E pokazuje w górę. Że mamy ciągnąć jeszcze w górę. Na strunie właściwej nam pokazuje strzałkę w górę.
Mm.
Jest E. Już pokazuje nam właściwą strunę. I do zielonego koloru ciągniemy. Mamy zielony kolor. Teraz spójrzmy, jak weźmiemy Amol. No wiadomo, one będą się rozciągać, tak? I ona się rozciąga. Czyli jeszcze będziemy i tak, i tak musieli się ją podciągać. O, ona teraz na F zeszła, nasza pierwsza. Także jeszcze ciągniemy. Jest E, B. Nasza B już A pokazuje. I pokazuje strzałka B ciągnąć w górę. Do zielonego koloru. Mamy. G, trzecia struna. To jest naprawdę dla bardzo dobry programik. Polecam go. I jesteśmy na G. Spójrzmy nasze Amol. To, co potrzebujemy, mamy. Te trzy struny dolne już mamy pociągnięte. Już do tej naszej, to co potrzebujemy, tak? Teraz bierzemy się za strunę D.
Mam nadzieję, że coś tam widzicie. Widzę, że coś tam widzicie.
Tak. Mogę poprawić kamerę, jeśli chcesz.
D. A pokazuje ze strzałką w górę.
Ustawić jakoś kamerę?
Nie, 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 nie.
Dobra.
Myślę, że jest dobrze.
Okej.
D mamy na czerwono ze strzałką w górę. Mijamy cis. Zbliżamy się do D. Mamy D na czerwono i mamy na zielono. I bierzemy się za A. Jesteśmy na G. A w górę mamy już strzałeczkę i mamy już A. Te dwie, trzy struny, te basowe, mocno je ciągnąć nie trzeba, bo one się szybko nastrajają. Teraz bierzemy się za E basową. Mamy dis. E nam podświetla. Słuchajcie, już E? Musimy obniżyć trochę, ale dam ciut wyżej, bo będzie trzeba. E dolna razem z E górną mniej więcej powinny tak samo brzmieć. Mamy E, B. Teraz sobie tą B musimy podciągnąć w górę. Także słuchajcie, jak nastroicie, uda wam się nastroić. Mamy B, mamy G, G jeszcze nam pokazuje, że w górę, mocno spadła G. Już mamy G, podciągamy, nawet troszeczkę wyżej możecie podciągnąć, bo to wiadomo, że ona się rozstroi. D, że one popuszczą, tak? O, co to tak zabrzęczało brzydko. Mamy A i mamy E. O, widzicie już? Już mniej więcej mamy dźwięk. Tak? Wiadomo, będzie trzeba. Można trochę teraz pograć, żeby ją rozstroić. Wiadomo, że trzeba ją rozstroić.
I słuchajcie, i patrzcie, o. I ona już nam spadła. Dobra, słuchajcie. Teraz wam pokażę na tym stroiku, żeby je podciągnąć, jak teraz mamy sobie do podciągnięcia. Tu już mamy mniej więcej już nastrojone za pomocą telefonu. Nie już do tego momentu, co my potrzebujemy, to mamy. Kamil, podaj mi swój stroik. Tak, bo w moim ja już... Kamil też ma identyczny też na gryf. Bo już w moim, słuchajcie, już bateria już zaczyna padać. G na gitarę. Poczekaj, B się tutaj utworzyło nam. C, G. I słuchajcie, spróbujemy w jakiś sposób wam tutaj pokazać, jak to mniej więcej będzie. O. Widzicie? O, teraz to fajnie widać. I tutaj sobie podstrajacie do momentu, aż będzie na zielono. Ja tu, o, mniej więcej widzę. Teraz drugą stronę B. Widzicie? Ona już jest leciutko trzeba tylko podciągnąć do naszego zielonego koloru, a nawet więcej. Nawet ciut więcej, słuchajcie, podciągnijcie. Nic się nie stanie. O, i tak, i tak one jeszcze popuszczą te struny. Coś tutaj, jakaś lampa, światło nam się tutaj. Do zielonego koloru. Ja tak patrzę na tą kamerę. O, jest, było zielony kolor. D. Tutaj chyba mocno nam się rozstroiła. Mamy D. Ponad D, ok.
To już zaraz do stanu przejdziemy się.
A-dur.
Przejdzie do stanu.
Już zielony kolor był. Nawet ciut więcej. Mówię, ona jeszcze będzie tu puszczać, prawda? Tu jakoś
Ale już się tak przyzwyczaja do tego stanu, jaką ją nastroimy.
nawet ciut więcej, słuchajcie.
O.
O, co to się...
O. <laughs>
No, widzicie? One popuszczają, słuchajcie, także...
Szybko puszczają. U ciebie szybko puszczają, kurczę.
Straszne.
D. Brzęczy niesamowicie. No to musi, słuchajcie, muszą one się rozegrać trochę. Na początku nie zważajcie na to, że one trochę tak, jak to się nazywa, zaczynają wam brzęczeć, tak? Tutaj już E już nawet nie wiem. Nie chce mi wskazać tu nawet. Coś tam się dzieje, że nie chce ona nawet wskazać. Tutaj jest. Wskazała. Ohohoho. Jeszcze spróbujemy, żeby mniej więcej coś tutaj nam... Tak, one będą, słuchajcie, popuszczać. D tutaj jeszcze mniej więcej trzymała i
O, jeszcze ostatnia. Ostatnią jeszcze trochę, bo ten.
E za mocno, słuchajcie, podciągnąłem.
No.
No niestety tak to jest jak... O!
A może z ostatnią jeszcze powolutku. Powiedziałem.
Ona jeszcze będzie puszczać, słuchaj.
No, ale ta E jeszcze mogła się bardziej ten.
Ona jeszcze będzie puszczać. Co, naciągnąć?
No, nadciągnąć.
Czemu mówisz? Tą grubą?
No, tą ostatnią.
Basową? No, ona będzie puszczać.
Tą. Ona mówi, że będzie puszczać. Jak się ją nawet dociągnie.
No, ona teraz jest za mocno dociągnięta.
O. No.
O. Mniej więcej gra. Ta, ona strojem.
Dobrze.
Dobrze.
Słuchajcie. Dobrze. Mniej więcej. Niech ona troszeczkę już dojdzie do siebie. Także to, co mogłem wam pokazać, to pokazałem i tak będę musiał ją jeszcze dostrajać na chwilę obecną. A jeszcze pokażemy im, jak telefon działa.
Dobra.
Dobra? Okej?
Dobra.
Dobra. To słuchajcie, zrobimy tak, że Kamil mi udostępni swoje słuchawki, bo ja musiałem, słuchajcie, słuchawki synkowi tutaj dać, temu najmłodszemu też z nami tutaj jest i czymś musieliśmy go czymś zająć, żeby nam nie przeszkadzał, słuchajcie. A ty weź, Kamil, telefon i spróbuj do nas tutaj zadzwonić.
Dobra.
Wyjdzie Kamil na zewnątrz, żebyśmy my słyszeli,
Mhm. A ja się...
jak to będzie szło. Gdzie masz telefon?
No właśnie, ja się...
Aha, to weź od Jaśka. Zaraz ci Kamilek da.
Za chwilę tak?
Tak? Telefon.
Dobra.
Także Kamil, słuchajcie, pójdzie na zewnątrz, żeby tutaj nie było sprzężenia, żeby to jakoś mniej więcej tak szło też tutaj do nas. Także niech on tutaj zadzwoni i chwilę z nim porozmawiamy. Wy wtedy też będziecie mogli zobaczyć, jak to w ogóle idzie. Jak to idzie, tak? Właśnie już dzwoni. Halo?
No, jestem.
I co, dobrze nas słyszysz?
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze. Bardzo dobrze. No i super. I tutaj słuchajcie, jak możesz tak policzyć spokojnie do 10.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
I tak, słuchajcie, właśnie słychać Kamila.
No.
No, bardzo ładnie.
No.
Dobra, super. Dobra, dzięki ci bardzo. Dobra, to możesz tutaj przyjść.
No.
Dobra, okej.
Również.
No dobra, no na razie. Także kochani, widzicie, jak to wszystko tutaj idzie, mamy już tutaj przygotowane. Także jeszcze tylko słuchajcie, no cóż, no. Musimy jeszcze bodajże już w przyszłym tygodniu, w tym tygodniu, w piątek już byśmy mieli nową skrzynkę, bo musimy tutaj, jak to się nazywa jeszcze, komputer lepszy załatwić i żeby ta transmisja na YouTube szła też i całkiem nieźle. Także no. Także jeszcze tutaj wszystko, końcówkę jeszcze mamy. Dobrze, to myślę, wydaje, że już chyba zakończymy już dzisiaj tę transmisję. Dużo żeśmy wam dzisiaj pokazali, założenie strun i strojenie właśnie gitary, także troszeczkę macie też i jak to się nazywa tutaj też pokazane, jak to wszystko to działa.
Mhm.
Zapraszamy was do tego, żebyście właśnie ćwiczyli też i bicie. Ćwiczcie bicie.
I spotkamy się w następnym nagraniu. Mam nadzieję, że no już na pewno w tym tygodniu będzie, w przyszłym tygodniu. No, myślę, że w środa, czwartek coś wrzucimy jeszcze, tak?
Tak, w przyszłym tygodniu. We wtorek.
Jakieś nagranko wrzucimy, także zapraszamy was bardzo serdecznie, módlcie się za nas, my będziemy się za was też modlić, bo też, <laughs> wiecie, no też mamy stracha, też mamy, jak to się nazywa, i stresa, że jak tutaj się łączymy z wami i w ogóle, żeby to czasem jakieś no, lipy nie dać i w ogóle, także tego, no.
No.
Pomodlimy się. Okej.
No i módlcie się.
Tak, i módlcie się za nami, a pomodlimy się. Chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu,
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Przekażmy sobie błogosławieństwo. Niech nas błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Trwajmy w pokoju Chrystusa. Bogu
Bogu niech będą dzięki.
Dziękujemy wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia do następnego nagrania i zapraszamy was, zaglądajcie na nasz kanał.
Trzymajcie się. Z Bogiem.
Z Panem Bogiem. Pa.